Za każdym razem samolot jest kontrolowany przed odlotem przez jednego z nas, pilotów lub przez mechanika.
Hver eneste gang vi skal ud og flyve, så bliver flyet inspiceret, enten af os piloter eller af en mekaniker. Det kalder man for et walkaround eller et external inspection, og så går piloten rundt omkring flyvemaskinen og sikrer sig, at alle vitale dele på flyvemaskinen er, som den skal være.
Procedurę tę nazywa się Walkaround lub przeglądem samolotu przed odlotem. Pilot obchodzi samolot dookoła i upewnia się, że jego najistotniejsze części są tam, gdzie być powinny.
En af de vigtigste ting at kigge efter, når man er rundt omkring flyvemaskinen, er selvfølgelig flyets motorer, at de er, som de skal være.
Jedną z najważniejszych rzeczy, które trzeba sprawdzić podczas przeglądu samolotu, to oczywiście jego silniki.
Man tjekker, at der ikke er nogen lækager, så der ligger olie eller hydraulikvæsker nedenunder.
Sprawdza się, czy nie ma wycieków, śladu oleju lub płynu hydraulicznego pod silnikami.
Og så kigger man ind i motoren og sikrer, at der ikke ligger fremmedlegemer herinde. Der er ikke beskadigelser på flyets fanblade eller på motorernes fanblade.
Zagląda się do nich, by upewnić się, że nie ma uszkodzeń łopatek wentylatora lub żadnych obcych ciał, na przykład ptaków, które byłyby zassane do silnika.
Der er ikke en fugl, som er blevet suget ind i motoren. Og øh, endelig så kigger man specielt om vinteren efter, at der ikke har sat sig is her på bagkanten af motorernes fanblade.
Natomiast zimą sprawdzamy, czy nie ma lodu na tylnej krawędzi łopatek wentylatora.
Herude foran på flyets næse er der det, der hedder radomen.
Na dziobie samolotu znajduje się osłona, która wykonana jest z plexiglasu.
Radomen er egentlig bare lavet af plexiglas og er egentlig bare til for, at det skal se pænt ud. Men inde bag ved radomen sidder flyets vejrradar.
Za nią umieszczony jest radar pogodowy samolotu. Jest to urządzenie, które rejestruje chmury burzowe.
Vejrradaren, det er den, der gør, at vi kan se tordenskyer, når vi er oppe at flyve. Og tordenskyerne har vi ikke lyst til at flyve ind i. Mens vi holder hernede på jorden, så er det vigtigt at kigge efter, at dækkene er, som de skal være.
Przed odlotem należy sprawdzić, czy opony nie mają żadnych pęknięć.
Der må ikke være revner i dækkene.
Oczywistym jest także, że nie mogą być wytarte.
De må selvfølgelig heller ikke være slidte. Og så er det vigtigt at se, at støddæmperen er, som den skal være.
Bardzo ważne jest sprawdzenie, czy amortyzator jest na swoim miejscu.
Så tjekker jeg, at lamperne på flyets næsestel, landingslysene, at de virker, og at glasene ikke er beskadiget.
Sprawdzamy też lampy przy dziobie, światła lądowania, czy działają i czy szkło nie jest uszkodzone.
Samtidig så kigger jeg lige op i flyets hjulbrønd og sikrer, at der ikke er nogen lækager.
W tym samym czasie oglądamy podwozie, by upewnić się, że nie ma wycieków.
Så bevæger jeg mig ned langs flyvemaskinen, kigger op og konstaterer, at der ikke er nogen buler i flyvemaskinen.
Potem obserwujemy spód samolotu. Oglądamy go i sprawdzamy, czy nie ma tam żadnych wgnieceń lub nie został uderzony bądź potrącony.
Den er ikke blevet ramt af noget, den er ikke blevet påkørt af noget, og kigger så på den forreste del af vingen, kigger ind i flyets anden motor.
Patrzymy następnie na przednią część skrzydła, oglądamy także drugi silnik samolotu. Następnie sprawdzamy tylną część skrzydła samolotu.
Herude på flyets vingetip, der kigger jeg igen, at den ikke er beskadiget, og så kigger jeg oppe på flyets vingetip er lys i det, der hedder vores positionslys, position light.
Patrzymy, czy nie jest uszkodzona. Spoglądamy w górę, by sprawdzić, czy światła pozycyjne samolotu Position Light działają.
Det er fuldstændig ligesom på en båd. Der er grønt lys på højre side og rødt lys på venstre side, og nede i halen af flyvemaskinen sidder der et hvidt lys, som peger bagud. Og heromme på bagsiden, der kigger jeg igen ind i motoren, sikrer, at der ikke ligger noget inde i motoren, sikrer, at øh, alle bevægelige dele, man kan se herfra, er ubeskadiget.
Ponownie patrzymy na silnik, upewniając się, że nie ma niczego w jego wnętrzu, a wszystkie jego ruchome części, które można stąd zobaczyć, nie są uszkodzone. Upewniamy się, że lotki samolotu, które są wykorzystywane do przechylenia maszyny, są takie, jakie być powinny.
Sikrer, at øh, flyets krængeror, som er dem, vi kan få flyvemaskinen til at krænge med, er, som de skal være.
Podchodzimy do głównych kół samolotu, by, tak jak w przypadku kół przednich, upewnić się, że nie są spłaszczone.
Kommer videre til øh, flyets hovedhjul, og ligesom med næsehjulet, så gælder det om at sikre, at øh, dækkene er, som de skal være.
Prawidłowe ciśnienie w oponach jest ważne.
Hjulene er ikke flade, så der er det rigtige dæktryk i.
Stąd można również zobaczyć na podstawie bieżnika opon, w jakim stanie są okładziny hamulcowe i czy nie należałoby ich wymienić.
Og hernede kan man øh, på de her pinde se, hvor meget der er tilbage af flyets bremser, inden at Bremsebelægningen skal skiftes. På samme måde sikrer jeg, at der ikke er lækager i øh, hydraulikslanger, og at der ikke ligger andre former for øh, væsker nede under flyets hovedhjul.
W ten sam sposób upewniamy się, że nie ma wycieków w przewodach hydraulicznych ani żadnych innych płynów pod głównymi kołami samolotu.
Så går vi øh, videre ned til den bagerste del af flyvemaskinen, sikrer at alle inspektionslemme er lukket, og så kigger jeg op på øh, flyets haleplan og op på flyets halefinne, sikrer mig, at øh, de ikke er beskadiget på nogen måde, og øh, at der er det antal lynafledere, som øh, der skal være.
Następnie idziemy dalej, aż do tylnej części samolotu, by upewnić się, że wszystkie luki inspekcyjne są zamknięte. Patrzymy na ogon samolotu i płetwy ogonowe. Sprawdzamy, czy nie są one w jakikolwiek sposób zniszczone, a także czy jest wystarczająca liczba piorunochronów.
Så løber lynet ganske enkelt bare igennem flyvemaskinen og ud af en af de her lynafledere. Og herom ved flyets hale, der kigger jeg op og sikrer, at øh, der er lys i positionslyset.
Powracając z ogona samolotu, upewniamy się, czy działają światła pozycyjne. Gdy przechodzimy na drugą stronę samolotu, postępujemy identycznie z czynnościami kontrolnymi.
Og når vi så kommer om på den anden side af flyvemaskinen, så er det et fuldstændig identisk tjek. Vi tjekker præcis de samme ting på venstre side, som vi gjorde på højre side.
Sprawdzamy dokładnie to samo po lewej, co i po prawej stronie.